Naszymi trzema przewodnimi hasłami na dzisiejszej manifie różnorodności jest: żądamy ustawy o związkach partnerskich, żądamy pełnomocnika do spraw równego traktowania ponad podziałami, dość wyzysku, wymawiamy służbę. To jest hasło ogólnopolskiej manify, które będą odbywać się od dzisiaj w całej Polsce. Pozdrawiamy mężczyzn, którzy interesują się homofobią i walką o dyskryminację kobiet. Dziękujemy za przybycie, że kibice Pogoni Narodowe Odrodzenie Polski jest tak chętny do współudziału w manifie różnorodności. Też jesteście różnorodni. Pozdrawiamy was! Serdecznie pozdrawiam przewodniczącego młodzieżówki PiS. Jeszcze raz witam, to jest pierwsza manifa różnorodności, bo daliśmy na słowa manifa różnorodność, ponieważ siedzimy są różnorodność
Jedno tylko wiem, że panie wojnie to ci chłopak stanął do obrony Polski, nie tamci. To zapamiętajcie sobie.
walkę o prawa kobiet, prawa różnych płci,
Bo ci to pójdą jak Herdona.
aby powołali taki urząd, który bardzo się przyda naszym środowiskom. Apelujemy jeszcze raz do przedstawicieli Rady Miasta, aby poszli za naszym apelem i nam pomogli przy powołaniu takiego urzędu, czy to przy prezydencie miasta Szczecina, czy przy marszałku. Następnym hasłem jest żądamy ustawy o związkach partnerskich. Jesteśmy jedynym krajem w Unii Europejskiej, który nie ma regulacji związków partnerskich, związków osób tej samej płci. Też płacimy podatki i też chcemy być traktowani równie. Związki partnerskie nie są skierowane tylko do osób homoseksualnych, ale także jest to alternatywa dla osób heteroseksualnych, które nie chcą się wiązać małżeństwem albo żyć w tak zwanym konkubinacie.